Witam ponownie. Dzisiaj kolejny test spalania, test spalania osiki. Jeżeli chodzi o, o dane do testów, co będziemy sprawdzać, dlaczego tak, no to szczegółowo to y, proszę zapoznać się z poprzednimi filmikami, jeśli ktoś nie sprawdzał, nie chcę powtarzać na każdy raz tego samego. Y, w każdym razie to, co zwykle sprawdzamy, czterdzieści procent zadana moc kotła, kocioł wystudzony, osiemnaście stopni, tak jak widzicie. Popielnik wyczyszczony, to na koniec zobaczymy, jak to będzie po osice. Jeżeli chodzi o bufor, góra bufora dwadzieścia stopni, środek dwadzieścia stopni, no i sam dół też dwadzieścia stopni, może niecałe. Dzisiaj będziemy spalać osikę. Najpierw ją zważymy, no tak żebyście widzieli, no jest osika. Różne kawałki, tak jak zwykle. Trzy wiaderka, tyle co wchodzi do kotła. Zobaczymy, czy zmieści się wszystko, ale myślę, że tak. Zważymy. Pierwsze wiadro siedem przecinek cztery. Tak jak widzicie. Drugie wiaderko też siedem przecinek cztery. I trzecie wiadro też siedem przecinek cztery. Tak się udało ustrzelić. Czyli trzy razy siedem przecinek cztery to mamy, to mamy, mamy około dwadzieścia dwa przecinek dwa kilograma, ale tak jak pamiętacie z poprzednich testów, wiaderka są ciągle te same. Na wiadro trzeba odliczyć dwa kilo, czyli osika waży dwadzieścia przecinek dwa kilograma w tych wiadrach. W międzyczasie napalę w kotle, zobaczymy, czy to wejdzie z tych trzech wiader i idę przerąbać te kawałki. Zobaczymy, jaką wilgotność ma ta osika. No, osika jest, była roczna, no teraz już mamy maj, no to mamy ten, w zeszłym roku zimą była ścinana w każdym bądź razie i suszona, także trzeba przyjąć, że ma rok. Spotykamy się za chwilę, jak odpalę na pomiar wilgotności. Udało, udało się, że cała zawartość trzech wiader się zmieściła. Więcej raczej chyba ciężko by było. Piec zamykamy. No i czekamy, aż kocioł się rozpali, czyli temperatura spalin powyżej stu stopni. Wtedy kocioł przechodzi w tryb praca, tak jak wcześniej, na wcześniejszych filmach Wam mówiłem zawsze. Od tego czasu będziemy mierzyć czas naładowania bufora i sprawdzimy tak jak zwykle czas nagrzania kotła do takiej temperatury, aby osiągnął moc zadaną, ustawioną czterdzieści procent.
Tymczasem kawałki przerąbałem, tak jak ostatnio też mierzyłem. Są dwa różne, jeden jest znacznie niższy, węższy, ten jest trochę większy, żeby zobaczyć, czy jest różnica wilgotności. Tak jak widzicie, to są te same kawałki. Celowo tak ustawiam, żeby było widać. Zmierzymy najpierw ten mniejszy. Ostatnio w komentarzu, już nie pamiętam kto zwrócił uwagę, żeby nie mierzyć wilgotności wzdłuż włókien drzewa, tylko w poprzek. To dzisiaj zmierzymy i tak, i tak. Tak jest dziesięć przecinek sześć, dziesięć przecinek sześć w poprzek. No wzdłuż nie widzę, żeby się ten pomiar różnił. Jest identyczny, no ale jeśli ma to wpływ, no to zmierzyłem tak i tak. Zobaczymy jeszcze zewnętrzną stronę. dziewięć przecinek osiem, dziewięć przecinek siedem. Czyli z zewnątrz jest trochę bardziej suchy. Teraz sprawdzimy ten większy kawałek wzdłuż włókien. No, trochę skaczę, bo nie wbiłem do końca. Około jedenastu powiedzmy z groszem. Tutaj tak samo. Teraz w poprzek włókien. No, wynik pomiaru się z tego co widzę nie różni w ogóle. Taki sam jest. A teraz zewnętrzna strona, która schła bardziej. W poprzek włókien dziesięć przecinek jeden, dziesięć przecinek trzy. Czyli tak jak widzicie, osika, drewno miękkie, niesezonowane, suszone rok. No właściwie można powiedzieć, że wyschło. Tak, żebyśmy byli uczciwi, no przyjmijmy, że te dziesięć i pół procent ta wilgotność średnia wyniosła. Kawałki były różne, czyli można powiedzieć, że bardzo ładnie wyschło przez jeden rok, tylko przez jeden rok. Pomiary wzdłuż włókien, w poprzek, nie widzę jakiejś tam różnicy, no ale tak chcecie, tak będę robił. Czekamy na temperaturę spalin, aż kocioł przejdzie w tryb pracy i wrócimy. Godzina, tak jak widzicie, ósma pięćdziesiąt siedem. Kocioł przeszedł w tryb pracy, temperatura spalin powyżej stu stopni jest. Sprawdzimy, jak szybko moc kotła, y, będzie rosła, kiedy osiągniemy czterdzieści procent. No i później spotkamy się, kiedy skończy się palić lub kiedy nagrzejemy bufor, bo nie wiem, czy osika w ogóle da radę jednym wsadem, y, zagrzeć cały bufor. Raczej nie, no ale po to jest test, żeby zobaczyć, jak to będzie. ósma pięćdziesiąt siedem, początek palenia.
Godzinka dziewiąta siedem, czyli równe dziesięć minut od początku pracy, czterdzieści procent zadana moc kotła osiągnięta, czyli <clears throat> spotykamy się, kiedy się skończy palić lub ewentualnie, jeżeli nagrzejemy bufor, zobaczymy, jak to będzie z tą osiką. Chwilkę się pali, czyli dziesięć minut, siedemdziesiąt siedem na kotle, było osiemnaście, temperatura startowa. Jeszcze pompa się nie zdążyła załączyć oczywiście, ale tak jak kiedyś tam pokazywałem, cztery stopnie już temperatura podrosła, bo grawitacyjnie woda cyrkuluje i nagrzewa już bufor. Z tego powodu ten czas trzeba mierzyć już wcześniej. Spotykamy się, kiedy się bufor nagrzeje lub się wypali w piecu, tak jak mówiłem. Także do zobaczenia. I dotrwaliśmy do końca spalania. Nie było mnie, akurat nie miałem czasu, ale godzinka dwadzieścia sześć temu wygasło. Tak jak widzicie na sterowniku, godzina trzynasta pięć, a spalanie trwało dwie godziny czterdzieści dwie minuty. Jeżeli chodzi o nagrzanie bufora, to y, całkowity czas spalania y, jednego załadunku osiki i czas nagrzania bufora zbiegły się w jednym czasie w gruncie rzeczy, bo dosłownie kilka minut przed końcem spalania puściłem sobie ogrzewanie na wodę użytkową, bo kocioł już nie miał jak się pozbyć temperaturki. Rosła ona do dziewięćdziesięciu stopni, nie chciała spaść. To też puściłem sobie na tą wodę użytkową, a mimo to bufor, już Wam pokazuję, osiemdziesiąt dwa stopnie, środek siedemdziesiąt pięć, a na dole sześćdziesiąt, tam z małym hakiem sześćdziesiąt dwa może jest, ale dół, no to tak jak mówiłem, na zegarze trochę przekłamuje mi z takich przyczyn, jak wcześniej mówiłem na wcześniejszych filmikach. Wodę użytkową też sobie podgrzałem przy okazji, sześćdziesiąt jeden stopni czy dwa jest. Wyniki testu są trochę zaskakujące z powodu takiego, że poprzednie testy, mam na myśli test brzozy, dał wyniki bliźniaczo podobne do dzisiejszego, czyli spalanie trwało w gruncie rzeczy dokładnie tyle samo czasu. Bufor w związku z tym też został nagrzany i wniosek z tego płynie oczywiście na koniec wszystkich testów będą takie zbiorcze wnioski, ale już dzisiaj można powiedzieć, że przede wszystkim na wydajność spalania, efektywność ma wpływ wilgotność drewna, nie tak bardzo gatunek drewna, jak jego wilgotność. Widzieliście test dęba, test brzozy, dzisiaj test osiki, czas trwania spalania, jak szybko zagrzaliśmy bufor, W związku z tym sami widzicie, że przede wszystkim wpływ na kaloryczność opału ma jego wilgotność, nie tak bardzo gatunek. Więc tutaj powinniśmy się skupić na tym, czyli mając dostęp do drewna gorszego, typu takiego brzoza, olcha czy osika, rzadsze po prostu, lżejsze, to lepiej takie drewno sobie zakupić, czy, czy tam uciąć od siebie. Rok czasu poleży, bardzo suche, wydajne w spalaniu, a taki dąb niezbyt lekki, ciężki w obróbce, długo schnie, jeden rok niemożliwy do wysuszenia. Efekty na testach, które Wam publikuję. Ciekawi mnie co dalej, jeszcze zobaczymy sosnę i jak nie będzie takiego, takich chłodniejszych dni, no to brykiet raczej odłożymy na później. Jeszcze póki pamiętam, to popiół, popioł z osiki. Tak jak widzicie, tyle co zwykle, no garstka jakaś tam jest. Kilka węgielków spadło, trochę ostygło, da się pokazać bliżej. No i myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Kolejny test, myślę, sosna, żeby, żebym miał co z tym ciepłem zrobić. Także obserwujcie kanał i do zobaczenia w następnym teście.